Numer 9 wszedł ładnie i jeszcze tylko Nicolena z dziesiątką na czapraku. Weszła. Mamy sygnał do startu i konie ruszyły. Dość równy start. Ostatni w tej grupie ruszył Grand Heart. A tam walka o prowadzenie. Killer of Stars wysunął się na prowadzenie. Na drugim miejscu galopuje Rubinek. Na trzecim Tampa Bay. Dalej poprawiający Grand Heart. Za nim Jar, z tyłu Camerun oraz Nicolena. Do celownika 1400 metrów i Killer of Stars dyktuje tempo. Na drugiej pozycji galopuje Tampa Bay. Tuż przy nim bliżej Grand Heart. Rubinek, Jar, Camerun i Nicolena. To bez zmian pozycji. Konie mają jeszcze do pokonania około 1 kilometra. Mocno dyktuje tempo cały czas Killer of Stars. Killer of Stars. Na drugim miejscu jest Tampa Bay, na trzecim Grand Heart, na czwartym Rubinek. Stawka się troszeczkę rozciągnęła. Dalej Jar, Camerun, Nicolena. Przed wyjściem na prostą Killer of Stars utrzymuje mocne tempo, blisko niego Tampa Bay. Na trzeciej pozycji galopuje Grand Heart i tam przy nim Rubinek, który troszeczkę wyłamał. Killer of Stars wyprowadza na prosto i prowadzi. Killer of Stars, za nim galopuje Tampa Bay, finiszuje Camerun środkiem toru. Killer of Stars środkiem Camerun, dość lekko zbliża się do niego. Camerun wyprzedza Killer of Stars i obejmuje prowadzenie 200 metrów przed celownikiem i Camerun ucieka. Na drugim miejscu Killer of Stars atakowany przez Tampa Bay. Od pola ładnie finiszuje Nicolena. Wygrywa Camerun zdecydowanie, drugie miejsce utrzymuje Killer of Stars, trzecia Nicolena, czwarty Tampa Bay, piąty Jar.